PEGI 16.
Myślicie, że nie ma dojrzałych gier wideo? Otóż nic bardziej mylnego. Life is Strange z 2015 roku od studia Dontnod Entertainment jak najbardziej śmiało może konkurować z książkami czy filmami przeznaczonymi dla dorosłych odbiorców.
My name is Max Caulfield. I'm 18 years old.
Gra opowiada historię 18-letniej Max Caulfield, która wraca do rodzinnego miasta, by rozpocząć tam studia z fotografii.
Years ago, my family moved away and I left behind my childhood. After 5 years, I'm back in my hometown, Arcadia Bay, Oregon.
Właśnie na jednej z przerw lekcyjnych odkrywa, że posiadła moc cofania w czasie.
Now I'm studying photography at Blackwell Academy, my new home.
Nie uczestniczymy jednak w tej rozgrywki podobnej do tej gry z Time Shift, gdzie jest pełno strzelania i zabijania wrogów.
In the end, still high school, which
Wręcz przeciwnie. Poza tym wątkiem nadprzyrodzonym, jakim jest zdolność cofania historii, gra jak najbardziej jest autentyczna i oddaje realizm znanego nam świata.
then there's Chloe. Home, shit, home. Or take my picture with your new camera.
Zresztą Max jest typową nastolatką z typowymi problemami, która dopiero co wkracza w dorosłość.
Come on, rock out, girl. Then something happened.
Tak więc nie ominą gracza takie wątki jak właśnie problemy na studiach, relacje rodzinne czy pierwsze miłości.
Something that changed my life forever. Max, what's going on? Where am I? There's something else I have to tell you.
A wierzcie mi, gracz będzie miał nie lada wyzwanie przy podjęciu odpowiedniej decyzji.
Holy shit.
Bo na tym głównie polega gra.
Talk to me, Max.
Na wybraniu odpowiedniej opcji dialogowej, co będzie miało wpływ na naszą bohaterkę oraz inne postaci.
I discovered I could reverse time. Max, start from the beginning.
Ale fabuła fabułą. Do innych zalet Life is Strange trzeba doliczyć przepiękną grafikę w pastelowej stylistyce oraz licencjonowaną ścieżkę dźwiękową podkreślającą klimat Arcadia Bay, gdzie ma miejsce właśnie akcja.
Chloe? In the bathroom today! You set off the alarm! You hella saved my life.
Co natomiast mi przeszkadzało, to liczne niewidzialne ściany oraz w niektórych przypadkach mało istotny wpływ pozornie ważnych decyzji na fabułę w grze.
Then I realized I had a choice. Hey.
Ale to może będzie odczuwalne dopiero w dalszych etapach.
And the power to change everything.
Bo muszę przyznać, ale przeszedłem jak na razie tylko pierwszy epizod o polskim tytule Poczwarka. I wiem, że nie powinno się oceniać książki po okładce, niemniej śmiem podejrzewać, że pozostałe 4 epizody są również warte uwagi.
Come on, Slowpoke!
If I see you here again, you'll learn all about real trouble.
So, what would you do now?
Owy prequel o nazwie Before the Storm odniósł równie duży sukces co pierwsza część. A samo Life is Strange dostaje ode mnie 9 punktów w 10-stopniowej skali.